Modernizacja miała na celu głównie udostępnienie mieszkańcom tego naturalistycznego obiektu, który został włączony w granice miasta Rzeszowa w 2010 roku. Z uwagi na to, że są to pozostałość po zabudowaniach folwarcznych, ten obiekt zachował swój leśny charakter. W związku z tym te wszystkie działania, które zostały przez nas podjęte, miały nawiązywać do tego naturalnego charakteru. Podzielony obiekt został na dwie części, na część bardziej zmodernizowaną, która jakby spełniała oczekiwania mieszkańców, głównie młodszej części mieszkańców, czyli urządzenia zabawowe, zadaszona wiata, urządzenia siłowe, oświetlenie oraz druga część, która miała zachować charakter naturalistyczny. Pozostały tutaj utwardzone ścieżki wzdłuż szlaku komunikacyjnych zamontowana została infrastruktura, ławeczki, kosze, mostki, które łączyły dwie części parku oddzielone rowem melioracyjnym. Nie było dużych problemów. Tutaj jedynym problemem jest gęste zadrzewienie, które uniemożliwiało wykonywanie pewnych prac, tak aby nie naruszyć systemu korzeniowego drzew. Więc prace w tej części naturalistycznej musiały być ograniczone i lokalizacja elementów, które zostały zamontowane, musiała być przemyślana, tak żeby nie naruszyć tego cennego drzewostanu.